Chciałbyś mieć szczęśliwy związek do końca życia? W takim razie bardzo pomocna będzie wiedza o tym, jak związek ewoluuje z czasem i dlaczego tak drastycznie relacja zmienia się z upływem lat. A dzieje się to za sprawą czterech naturalnych zjawisk, które opiszę na tym wideo. Wyobraźmy sobie młodą parę, Marzenę i Krzyśka. Kiedy zaczynają być ze sobą, oboje szybko się w sobie zakochują i czerpią ogromną satysfakcję z bycia razem. Co prawda zdarzają się czasami różne zgrzyty, ale ich uczucie jest świeże i silne, więc oboje łatwo przymykają oko na wady partnera i są zachwyceni pozytywnymi cechami drugiej strony. Teraz przewińmy ich historię 10 lat do przodu i zobaczymy, co się z nimi stanie. Marzena i Krzysiek wzięli ślub po 2 latach bycia razem i teraz mają już dwójkę dzieci. Jednak już po urodzeniu pierwszego dziecka ich relacja stała się bardziej napięta, a potem wrogość tylko narastała. Zaczęło pojawiać się coraz więcej kłótni i po 10 latach wrogość była tak duża, że para żyła bardziej jak współlokatorzy niż jak małżeństwo. Sporne sytuacje, które wcześniej były drobnostką, teraz są przyczyną awantur. Co się z nami stało? Mogłaby zapytać Marzena ze łzami w oczach po rozprawie rozwodowej. Co się stało, że tak mnie denerwujesz? Mogłoby brzmieć inne pytanie. Odpowiedzmy sobie zatem na te dwa pytania. Niezaprzeczalnie z biegiem czasu każdy związek się zmienia. Kiedy Marzena pozna nowego mężczyznę, na te same sytuacje będzie reagowała inaczej niż w starym związku. Na przykład widząc niepozmywane naczynia w zlewie, które wcześniej doprowadzały ją do furii, kiedy były zostawione przez Krzyśka, to teraz zostawione przez tego nowego mężczyznę nie stanowią już źródła takiego zdenerwowania. Krzysiek również poznał nową kobietę i kiedy wyjechał pół godziny później na pociąg, bo jego nowa partnerka za długo się zbierała, gdzie w starym związku byłby nadąsany i zrzucał winę na Marzenę, to w nowej relacji wręcz uspokaja partnerkę i pokazuje, że nic się nie stało. Występowanie takich różnic w zachowaniach pokazuje, że z biegiem czasu tracimy hamulce społeczne i potrafimy odnosić się znacznie bardziej niegrzecznie w stosunku do najbliższych osób niż w stosunku do obcych lub świeżo poznanych ludzi. To, że z czasem pozwalamy sobie na coraz gorsze zachowanie w stosunku do naszego partnera, jest jedną z przyczyn rosnącej z czasem wrogości. I to jest właśnie pierwsze zjawisko, które niszczy związek. Drugim zjawiskiem jest adaptacja hedonistyczna. Pamiętasz taki czas, kiedy kupiłeś sobie coś nowego i pięknego, czego długo nie mogłeś się doczekać, na przykład nowy samochód? Pewnie przez kilka tygodni nie mogłeś się na niego napatrzeć i jazda sprawiała ci ogromną frajdę. Ale niech zgadnę, co się wydarzyło po kilku miesiącach? Pewnie już nie zwracasz tak bardzo uwagi na ten samochód, bo teraz stał się codziennością, do której po prostu się przyzwyczaiłeś. To samo, tylko z większym opóźnieniem dzieje się z twoim partnerem. Kiedyś na pewno podziwiałeś wiele jego cech, którymi się wyróżniał i na przykład wychwalałeś wśród znajomych jego pasję gotowania i to, że zrobił ci pyszną kolację. Jednak po 10 latach ta sama pasja jest teraz oczywistością, do której się przyzwyczaiłeś, a kolacja jest traktowana jako jego obowiązek, z którego teraz musi się wywiązać. Niestety do wad partnera jest już dużo trudniej się przyzwyczaić niż do zalet. Dlatego z czasem widzimy coraz mniej zalet i co najmniej tyle samo wad. I do tego dochodzi jeszcze trzecie zjawisko – nieprzepracowane traumatyczne przeżycia, czyli inaczej niechlubne wydarzenia z przeszłości, które zraniły partnera i podkopały zaufanie do ciebie. Na przykład to, że w kłótni powiedziałeś kilka za mocnych słów o swoim partnerze, które bardzo go dotknęły i których teraz nie może zapomnieć. Albo to, że wyszedł na jaw twój flirt na Messengerze. Im dłużej jesteście razem, tym większa szansa, że takie zdarzenia będą się kumulowały i z czasem będzie ich coraz więcej i to po obu stronach. Już teraz zróbmy sobie takie szybkie podsumowanie tych trzech zjawisk. Jest to zanikanie hamulców społecznych, adaptacja hedonistyczna oraz kumulacja nieprzepracowanych traumatycznych zdarzeń z przeszłości. To właśnie te trzy naturalne psychologiczne zjawiska sprawiają, że związki mają tendencję do tracenia na jakości z czasem. Oczywiście nie jesteśmy bezbronni wobec tych przeszkód. Najważniejsze jest jednak, żeby nie widzieć wroga w twoim partnerze. Wasz wróg jest niewidzialny, ale i wspólny. Sama świadomość tych zjawisk jest pierwszym krokiem do tego, żeby złagodzić ich działanie. A dzięki tej świadomości być może trochę łatwiej będzie ci zrozumieć swojego partnera. Jest jednak jeszcze czwarte zjawisko, które wszystko komplikuje i utrudnia wspólną naprawę związku. Tym zjawiskiem jest błędne koło złamanej równowagi zaangażowania. Polega ono na tym, że relacje bardzo rzadko rozpadają się, bo obu stronom dokładnie w tym samym momencie przestało zależeć i dwie osoby naraz chcą się rozstać. Nawet jeśli partnerzy od jakiegoś czasu słabo się dogadują i mają niskiej jakości związek, to najczęściej któryś z partnerów pierwszy traci zainteresowanie związkiem i zaczyna się odsuwać. W naszej historii z Marzeną i Krzyśkiem to Marzena zaczęła tracić zainteresowanie i coraz mniej czasu chciała spędzać z Krzyśkiem. On szybko zaczął to dostrzegać i zaczęło mu to bardzo przeszkadzać. Na początku wspólne spędzanie czasu traktował niemal jak obowiązek i wręcz żądał tego od Marzeny, jednak to tylko mocniej łamało równowagę zaangażowania i jego żona odsuwała się coraz bardziej. A im bardziej Krzysiek czuł, że ją traci, tym bardziej starał się ją zatrzymać, co jeszcze bardziej odpychało Marzenę, która coraz bardziej miała dość tej relacji. Tak właśnie rozpędza się błędne koło złamanej równowagi zaangażowania, które często jest ostateczną przyczyną rozstania i niekoniecznie musi być związana z trzema innymi zjawiskami, które opisywałem. Na szczęście ten ostatni czynnik jest najłatwiej pokonać. Najważniejsze jest przede wszystkim wyeliminowanie wszystkich błędów, które łamią równowagę zaangażowania między tobą a twoim partnerem. I właśnie na ten temat powstał mój najnowszy kurs 6 błędów, które łamią równowagę zaangażowania. Żeby sprawdzić więcej szczegółów, kliknij w link, który teraz powinien pojawić się na ekranie albo znajduje się w opisie filmu. A jeśli nie chcesz przegapić kolejnego wideo na tym kanale, to koniecznie kliknij guzik subskrybuj. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Robert Marchel.